Raz, raz, siemano. Witam was serdecznie.
Kubańczyk.
Niestety w takich okolicznościach, jakie mamy. Ale myślę, że jesteście tam przed monitorami. Więc jedziemy. Tak jest. Na, ej.
Halo baza, beta już rozwiana, na sygnalu dzwoni Damian. Bez ziewania, lecę do Stargardu spalić trochę ciuciu zaraz, ej, ej. Tam jest wesoło, wiesz, żadną wartością cash. Piłeczka zawsze w grze, tu czas zatrzymał się. Ej, miliony wspomnień, rzuciła dziewczyna, ziomal słuchał jak zapomnieć. Teraz beka sroga, jak się spotykamy ciągle. Kocham moich ludzi, oni wiedzą o tym dobrze. Ta dzielnica to jest nasz raj, rozrzuceni na cały kraj. Panie Boże, zdrowie nam daj, resztę ej! W którą stronę poniesie wiatr, tam ja i skład. Na kamerce pali się blant. Wawa, Stargard, wreszcie lato, na nas jest czas. Ich znam od lat, by to zdrówko było tu brat. Oj tak, oj tak, ej, wypad na rybki. Tu w Stargardzie byku nie brakowało rozrywki. Małe głośniczki i freestyle w piwni. Kto by się spodziewał, że to zrobi takie liczby? Były różne akcje, ale zawsze szliśmy w ogień. Jeden za wszystkich, wszyscy za nim, to priorytet ziomek. Tyle tych przygód, że nie spiszę w jednej książki tomie. Ha, a to jeszcze nie koniec. Nie, nie, zobacz co robi tu z piłeczką kret. Wiesz, wiesz, ej, ej, Damiano skręcił maczugę, co pięciu nas zje. Ej, tu jest mój dom, moja rodzina. Ziomale z boja, nikt nie zapomina. Jak zrobić siano, to była rozkmina. Dziś dzielę się, trzymam z tą panią syna. W którą stronę poniesie wiatr, tam ja i skład. Na kamerce pali się blant. Wawa, Stargard, wreszcie lato, na nas jest czas. Ich znam od lat, by to zdrówko było tu brat. Oj tak, oj tak, w którą stronę poniesie wiatr, tam ja i skład. Na kamerce pali się blant. Wawa, Stargard, wreszcie lato, na nas jest czas. Ich znam od lat, by to zdrówko było tu brat. Oj tak, oj tak.
To był Stargard, siemanko. My jesteśmy dzisiaj w Bydgoszczy i cieszę się, że w tak wielkiej okazji, w tak wielkiej zbiórce możemy uczestniczyć. Lecimy dalej. Ja jestem Kubańczyk i miło mi was przywitać na tym streamie. Pozdrówki. Okej, tak tematycznie z tym numerem polecimy, bo ostatnio był Sylwester i w 2 dni zrobiliśmy taki kawałek, który się nazywa Sylwestrową Noc. Jak mogę tutaj trochę więcej podkładu na scenę, to by było świetnie.
To sylwestrowa noc, niektórzy mają lot, niektórzy mają dość. Co to za chory rok, by w nowym dobrze szło. Wam z nieba spadał sos, za wasze zdrówko wciąż. Na bruk Dom Perignon. To sylwestrowa noc, niektórzy mają lot, niektórzy mają dość. Co to za chory rok, by w nowym dobrze szło. Wam z nieba spadał sos, za wasze zdrówko wciąż. Na bruk Dom Perignon. Klimat się ciągle ociepla, a w tym mieście jednak codziennie się sypie. To co w Sylwestra najlepsze do Polski kieruje się przez Kostarykę. Każdy domówka w tym roku rząd zakazał melanż, tam kończy przed świtem. Ja to nie piję, lecę na wyspę, by się nie zarazić covidem. Zdrówka, szczęścia, pomyślności, czego życzyć jeszcze? By się Sylwek nie zamienił byków trzymiesięczny. By wujaszek z wąsem dotrwał do 24 raz. Życzy Kubańczyk z rodzinką mordki dawać jeszcze raz. Na, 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 na mnie straszna korona. Na, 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 w kółeczko leci blat. Na, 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 ciężka głowa, błogi stan. Na, na, naturalna Maria Amsterdam. Okej.
Mordeczki, co mam powiedzieć? Obyśmy się w końcu zobaczyli na tych koncertach. Tak jest, tak jest. A teraz
Tak jest. Dobra, dobra. To sylwestrowa noc. Niektórzy mają lot, niektórzy mają dość. Co to za chory rok, by w nowym dobrze szło. Wam z nieba spadał sos, za wasze zdrówko wciąż. Na bruk Dom Perignon. To sylwestrowa noc. Niektórzy mają lot, niektórzy mają dość. Co to za chory rok, by w nowym dobrze szło. Wam z nieba spadał sos, za wasze zdrówko wciąż. Na bruk Dom Perignon. Luźny jest banger, lecz trzeba tu wtrącić dwa wersy, okazać szacunek dla ratowników i pożarnej straży, co w Sylwestra dyżur sprawuje. Oni czuwają, my taniec, miasto to zaśnie nad ranem. Zaczynam już odliczanie, nowy rok, nowe wyzwanie. A cały ja to już chyba byku złote. Zadzwonię do Szynola, żeby sprawdził potem. Platyna zapowiada się na młodym kocie. Dziękuję moim fanom, zrobili robotę.
Tak, dziękuję, że mnie
Tak jest, mordeczki, wszyscy przed ekranami. Razem ze mną. To sylwestrowa noc. Niektórzy mają lot, niektórzy mają dość. Co to za chory rok, by w nowym dobrze szło. Wam z nieba spadał sos, za wasze zdrówko wciąż. Na bruk Dom Perignon. To sylwestrowa noc. Niektórzy mają lot, niektórzy mają dość. Co to za chory rok, by w nowym dobrze szło. Wam z nieba spadał sos, za wasze zdrówko wciąż. Na bruk Dom Perignon. To sylwestrowa noc. Niektórzy mają lot, Niektórzy mają dość, co to za chory rok, by w nowym dobrze szło, wam z nieba spadał sos, za wasze zdrówko wciąż, na bruk Dom Perignon.
Okej, tak klimatycznie, już trochę po sylwestrowej nocy, ale jak się komuś przedłużyło, to pasuje na dzisiaj nawet. Lecimy dalej. Okej, to jest kawałek Lady Pank. Taki pierwszy kawałek, który pozwolił mi się gdzieś tam dalej wybić. Dlatego zawsze bardzo chętnie do niego wracam. Aktualnie 31 milionów na YouTubie. Dziękuję wam bardzo. Tak jest.
Ja siedziałem w aucie sam, w radiu grało Lady Pank. Gdzieś na polu paląc gram, w nocy spadających gwiazd. Rozkminiałem cały świat, priorytety zmienił czas. Hejs przynosił dobry gras, beton przemierzałem świat. Ja siedziałem w aucie sam, w radiu grało Lady Pank. Gdzieś na polu paląc gram, w nocy spadających gwiazd. Rozkminiałem cały świat, priorytety zmienił czas. Hejs przynosił dobry gras, beton przemierzałem świat. Mój telefon robi pik pik, a oni chcą mieć ten hit hit, więc piszę go tutaj w mig mig, jak Meek Mill, ej, i jak ta Niki, jej dupa jest chuj big big, ale to co ma w głowie się tu liczy, ej. Chciałem wyrwać się z tej dziczy, zakręt wtedy był udany, jak dym został na ulicy. W mieście mówili mi mistrz kierownicy, na wachę to codziennie przeznaczałem wszystkie pliki. Ej, jadę z ziomkiem sobie Audi, jadę z ziomkiem sobie Lexem. Nie mam dzisiaj żadnych barier, bo zakazy wszystkie pieprze. Te zakazy wszystkie pieprze, mnie kijanka nie dogoni, no bo wszędzie cisnę 200. Teraz jest pięknie, ja jem sobie śniadanie. Dzwoni do mnie mordeczka, mówi Kubuś rozjebane. Lecę sobie na bicie, chociaż raczej to pływanie. Kiedyś było inaczej, teraz leje się Jack Daniel. Ja siedziałem w aucie sam, w radiu grało Lady Pank. Gdzieś na polu paląc gram, w nocy spadających gwiazd. Rozkminiałem cały świat, priorytety zmienił czas. Hejs przynosił dobry gras, beton przemierzałem świat. Ja siedziałem w aucie sam, w radiu grało Lady Pank. Gdzieś na polu paląc gram, w nocy spadających gwiazd. Rozkminiałem cały świat, priorytety zmienił czas. Hejs przynosił dobry gras, beton przemierzałem świat. Beton przemierzałem świat, zobacz ilu z nas zostało naprawdę, ilu zabrał czas. Ej, a ziomy stare z piaskownicy, każdy siano teraz liczy i się spełnia sen z ulicy. Jeden marzy o Versace i mu w życiu idzie raczej. Drugi top jeden na macie, trzeci tylko o temacie. Czwarty talent boiskowy, ale trochę się pogubił, chociaż obie nogi sprawne wybrał melanż, no i dupy. Ja na pruty, jak nie na polu to siedziałem w barach, betę sprzedać też musiałem, bo blachy komenda znała. Z Marią koniec związku, ona była w szoku, jak nawinął soku. Wszystko się zmieniło, jak u Vivaldiego w porach roku.
Ha, jak u Vivaldiego w porach roku. Jak u Vivaldiego w porach roku. Jak u Vivaldiego w porach roku.
Jak u Vivaldiego.
Ja siedziałem w aucie sam, w radiu grało Lady Pank. Gdzieś na polu paląc gram, w nocy spadający gwiazd. Rozkminiałem cały świat, priorytety zmienił czas. Hajs przynosił dobry gras, betą przemierzałem świat. Ja siedziałem w aucie sam, w radiu grało Lady Pank. Gdzieś na polu paląc gram, w nocy spadających gwiazd. Rozkminiałem cały świat, priorytety zmienił czas. Hajs przynosił dobry gras, betą przemierzałem świat.
Betą przemierzałem świat, ej. Tak jest, to był kawałek Lady Pank. Poczekajcie, napiję się łyczka wody, bo gorąco tu na tej scenie, a my już ponad pół roku bez żadnego koncertu. Dobra, DJ, lecimy dalej. <laughs> No dobrze, nie będziemy przedłużać, lecimy z tym dalej. Teraz Lady Pank 2, które zrobiło takie wyniki, których nigdy w życiu się nie spodziewałem. Dziękuję wam z całego serducha, że jesteście.
Dobra, siemano mordki, tu Kubańczyk. Chłopaczyk, co z fanami mógł nie jedną noc przetańczyć. Teraz już rzadziej byczku wjeżdża tu jakiś melanżyk. Co mam tłumaczyć się, dorasta się, zmieniają plany. Największe rozrabiaki to odnoszą dzisiaj sukces. Głowa milion przemyśleń, nie zapiszę to nie ustne. Rzadziej tagi na murach, no i breakdance na kartonach. Wciąż zmienia się kultura, zawsze respekt stara szkoła. Jadę furą przez miasto, obok jakiś ziomal. Na skrzyżowaniu krzyczy Kubuś, płytka już kupiona. Ostatnio miał być areszt, psy zawzięte są w Stargardzie. Kiedyś nie było środków, teraz grzywna w bankomacie. Tyle w temacie, jak pytają o temat, no to nie wiesz skąd go macie. Jak pytają o temat, to za wolno uciekacie. Lepiej by nie pytali, chyba wariaty kumacie. Ej. Ja siedziałem w aucie sam i pisałem hit. Jak wychodziło Lady Pank, to wisiałem kwit. Musiało minąć kilka lat, by na prostej być. To mój American Dream, American Dream. Ja siedziałem w aucie sam i pisałem hit. Jak wychodziło Lady Pank, to wisiałem kwit. Musiało minąć kilka lat, by na prostej być. To mój American Dream, American Dream. Pierwsza zasada, tu zawsze się pomaga. Jak brat ma urodziny, to wysyłam mu tysiaka. Jak koleżka ma problem, no to leci już gromada.
A jak chcesz dobry bimber, to w piwnicy u sąsiada.
Od mało lata każdy tutaj rymy składa. 90 BPM-ów na freestylu leci braga. Czas się nic nie zmienia, mijają tu kolejne lata. Czarna beta mija bloki, na głośnikach leci chada. Ej, jadę z Olą sobie Audi, jadę z ziomkiem sobie Mietkiem. Mamy w 3 sekundy setkę i kierunek na Śródmieście. Te lata piękne przypominają mi się tutaj w każdym wersie. To pierwsze studio, tutoriale, miksu z gazet. Ciężko było na telefon zgrywać wave'y przez ich wagę. Miałem nie mieć w tej muzyce dużo tu do powiedzenia. Pierdolę twoje nara przyzwolenia. Ja siedziałem w aucie sam i pisałem hit. Jak wychodziło Lady Pank, to wisiałem kwit. Musiało minąć kilka lat, by na prostej być. To mój American Dream, American Dream. Ja siedziałem w aucie sam i pisałem hit. Jak wychodziło Lady Pank, to wisiałem kwit. Musiało minąć kilka lat, by na prostej być. To mój American Dream, American Dream. Ja siedziałem w aucie sam, w radiu grało Lady Pank. Gdzieś na polu paląc gram w nocy Gwiazd.
Rozkminiałem cały świat, priorytety zmienił czas, hejt przynosił dobry gras, beton.
Przemierzałem świat.
Ja siedziałem w aucie sam, w radiu grało Lady Pank.
Gdzieś na polu paląc gram, Rozkminiałem cały świat, priorytety zmienił czas, przynosił dobry gras,
W nocy spadających gwiazd. Tak jest! Zmienił czas. Beton przemierzałem świat. Ej, ej, ej. Ja siedziałem w aucie sam. Tak jest. Ja siedziałem w aucie sam. Ja siedziałem w aucie sam. Ej, ej, ja siedziałem w aucie sam. La, la. A teraz mamy dla was prezent, bo zaproszę już drugiego gościa na scenę, który też będzie zaraz nawijał dla was tutaj swój koncert. A my mamy taki numer, co go kiedyś na szybko zrobiliśmy w Mielnie. <laughs> Nazywa się Monte Carlo, pewnie większość z osób was go kojarzy. To jest Popek. Popuś, weź swój mikrofon.
Z tekstem może być różnie, bo 8 miesięcy nie grałem, a kawałka nie pamiętam. <laughs>
Ale damy radę, pamiętajcie, freestyle są najlepsze. My z Popkiem już nieraz się przecinaliśmy na scenach, także będzie na pewno dobrze. Lecimy z tym, Monte Carlo. Po prostu to wyszło w drodze. Popek do mnie dzwoni, mówi, gdzie ty jesteś? Ja mówię, no 20 kilometrów przed tobą. On mówi, a może byśmy zagrali ten wspólny numer jakiś? No to zagramy. <laughs>
No to dziś w Monte Carlo.
Zabieramy was do Monte Carlo. Dajmy trochę więcej na scenę, jak możemy. Ja. Ja w snach zwiedzałem Monte Carlo.
Ale? Monte Carlo.
Ej, ej. Monte Carlo. <laughs> Tak jest. Ej, ej.
Ja w snach zwiedzałem Monte Carlo, rejsy wybrzeżem, wielkie jachty, drinki z palmą. Ej, ja w snach zwiedzałem Monte Carlo, te setki kasyn i wyścigi poszedł banknot. Ej, ja w snach zwiedzałem Monte Carlo, rejsy wybrzeżem, wielkie jachty, drinki z palmą. Ej, ja w snach zwiedzałem Monte Carlo. Ej, ja w snach zwiedzałem Monte Carlo. Ej, i lazurowa jest woda, ja oksy na mych oczach lecę wybrzeżem testować zimny browar. Czas na plaży się delektować, a w bikini obok modelki pięknej jak Rafa Koralowa. Nikt nie wierzył, wejdę na szczyt, bez muzyki nie umiem żyć. Małe miasto i wielkie sny, teraz z Popkiem robimy hit. Ej, ej, ej. A był moment, nie miałem nic, gdzieś w depresji paliłem spliff. Teraz furą na mieście ryk, ej. Niektórzy nie kumają dalej, że YouTube to biznes. Ja kręcę klipy, robię hity, byku żyję życiem. Spełniam marzenia, a fałszywych wykreślam na liście. Czuję się dziś jak Monte Carlo, niech ten czarny pryśnie.
Tak jest.
Niech ten czarny pryśnie, nie, nie, nie.
Zabieramy was z Popkiem do Monte Carlo. <laughs>
Niech ten czarny pryśnie, nie.
Ej.
Monte Carlo, co? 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 Ja w snach zwiedzałem Monte Carlo, rejsy wybrzeżem, wielkie jachty, drinki z palmą. Ej, ja w snach zwiedzałem Monte Carlo, te setki kasyn i wyścigi poszedł banknot. Ej, ja w snach zwiedzałem Monte Carlo, rejsy wybrzeżem, wielkie jachty, drinki z palmą. Ej, ja w snach zwiedzałem Monte Carlo. Co? Ja w snach zwiedzałem Monte Carlo.
Monte Carlo, nie Monte Lupi ziomuś. Jadę 200 na godzinę moim AMG do domu. Z KSW wyrwałem
Brat parę milionów,
getto pożegnałem.
Wyszedłem z schronu.
Mam córkę, syna, Kaśkę, nie umieramy z głodu.
Jestem królem życia, dzięki Bogu.
Dzisiaj Monte Carlo,
szampana piję znowu.
Siema Kubańczyk.
No siema popuś,
jebać hajs prosto w ryj, jak fałszywych bogów. Nie zawdzięczam nic nikomu,
nie zawdzięczam nic nikomu. Bracie, polej wody do basenu, skacz z balkonu. Zagrajmy w kasynie i do domu.
Hej.
Jak Monte Carlo,
Monte Carlo,
z popkiem lecimy na miasto.
Za darmo.
Monte Carlo, ej, ej, ta. Ja w snach zwiedzałem Monte Carlo, rejsy wybrzeżem, wielkie jachty, drinki z palmą. Ej, ja w snach zwiedzałem Monte Carlo, te setki kasyn i wyścigi poszedł banknot. Ej, ja w snach zwiedzałem Monte Carlo, rejsy wybrzeżem, wielkie jachty, drinki z palmą. Ej, ja w snach zwiedzałem Monte Carlo. Ej, ja w snach zwiedzałem Monte Carlo.
Dziękuję wam bardzo, bardzo miło było.
Lot pandemii jak za darmo.
<laughs> Bardzo miło było mi dla was wystąpić. Zostawiam Popka na scenie, mam nadzieję, że sobie poradzi. <laughs> Nie,
Zęby zjadłem na scenie.
To pana pierwszy raz, tak?
Tak. Po 8 miesiącach ja podejdę do DJ-ki.
Także dziękuję bardzo jeszcze raz, Bydgoszcz, i mam nadzieję, że zobaczymy się w końcu plenerowo. A teraz licytujcie, wchodźcie na licytację i sprawdzajcie, bo dzisiaj gramy w szczytnym celu. Pamiętajcie, to jest już kolejny finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i naprawdę te sumy są z roku na rok coraz większe. Także koniecznie pamiętajcie, że to nie tylko są koncerty, ale za tym również idą ogromne licytacje, ogromna ilość tych licytacji. Wchodźcie tam i jak macie jeszcze coś do zlicytowania, to koniecznie to róbcie, bo cel jest naprawdę szczytny. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Z tej strony Kubańczyk.